Witam wszystkich ponownie. Materiały budowlane już przyszły. Będę mógł się zabierać za ostatnie fazy pracy. Dzisiaj będę wypełniał dziurę, którą zrobiłem tam cegłami. Cegły już przyszły, zaprawa też już jest. Jak skończę to, to będę budował ściankę z Ytonga, taką samą jak jest w tym pomieszczeniu. Za tą ścianą będzie łazienka. Na razie jeszcze łazienki nie ma, ale hydraulik i elektryk już zaczęli swoją pracę. W przyszłym tygodniu przyjdą wszystko robić. To nieszczęsne pomieszczenie musi tutaj być, bo według włoskich przepisów budowlanych nie można wychodzić z łazienki od razu do sypialni, więc musi być pomieszczenie pomiędzy nimi. Moim zdaniem tylko strata metrów kwadratowych, no ale nie będziemy się kłócić o to. Tutaj już jest wszystko przygotowane dla hydraulika i elektryka. Za tym kartonem jest jeszcze dziura w ścianie, ale tym się zajmiemy, jak skończy hydraulik. Pewnie też tu będzie chciał coś robić. Na razie, na razie mamy komin, który jest nieużywany. A na górze mamy światełko do nieba. Także jak hydraulik skończy, zamontuję tu jeszcze wentylację i będzie dobrze. Tą ścianę zamuruję na sam koniec, bo <clears throat> tutaj będą szły wszystkie rury do dołu, a taki będzie widok z łazienki na ogród sąsiada. Na razie jeszcze jest koniec lutego, więc nie, jest szaro i buro, ale niedługo będzie już zajebiście. Prace idą do przodu. Jeszcze zostało mi pół murka i gotowe. Później tu pójdzie belka do ściany i zbudujemy łazienkę. Ściana już zamurowana jest. Na górze zostawiłem trochę miejsca, bo tam pójdzie belka na drzwi do łazienki. Tu będzie, tak jak laser widać, będzie wejście do łazienki, do między łazienki, jakkolwiek to można nazwać. I później tu będzie wejście do łazienki. Tam jeszcze została mi jedna dziura, ale tym się później zajmę. Muszę postawić ścianę jak najszybciej, bo hydraulicy już będą. I tak sobie będę ściawiał. Tu mam trochę itonga, na dole mam więcej. I będziemy robić łazienkę.
Tu jest nasze okno od strony ulicy, które postanowiliśmy zamurować, żeby zyskać trochę przestrzeni w tym pokoju. W miejscu okna zrobimy sobie szafę otwartą, która na pewno będzie więcej służyć niż te okno, które ma tak naprawdę widok na mur i parking. Postanowiłem to sam robić, materiały już kupiłem, wymuruję to cegłami i później zaizoluję. Tu widać progres mojej roboty. Nie jest może jakoś super równo, ale tym się za bardzo nie przejmuję, bo i tak to nie będzie widać. Najważniejsze, że sam to zrobiłem. Zaoszczędziłem trochę pieniędzy i nabrałem trochę wprawy w murowaniu cegieł, bo jeszcze mi się to na pewno przyda. Tak się prezentuje produkt końcowy. Później będziemy tylko izolację nakleić z drugiej strony. Słoneczko świeci. A taki mamy widok teraz. Ok, ściana już jest zaizolowana. Zostawię to, żeby wyschło. Jutro tylko położę cienką warstwę tynku z siatką i robota będzie zrobiona. Później zamkniemy okiennicę i nikt nie będzie wiedział, że okna nie ma. Okno już jest otynkowane, później tylko się je pomaluje, jak będzie czas. Markizety też muszą być odrapane i pomalowane, ale ja już się tym nie będę zajmował. Mamy człowieka od piaskowania drewna i on tym się zajmie, bo szkoda mojego czasu i zdrowia.
I później tylko pomalujemy markizety i okno tak zostanie. To był wymóg naszego pozwolenia budowlanego, bo na wszystkie zmiany zewnętrzne w naszej okolicy trzeba mieć pozwolenie gminy i UNESCO, bo nie lubią, jak ludzie zmieniają wygląd wiosek, więc musi być tak, jak chcą. Ale nam to też nie przeszkadza. Te okno i tak nie było potrzebne, bo poziom podłogi jest dużo niższy niż poziom ulicy, więc jak ludzie by tu chodzili, tylko wszyscy by zaglądali do środka, albo musielibyśmy dać okno satynowe, więc zamurowałem i jest po problemie. Kiedyś jak komuś się będzie podobać otworzyć to okno, to sobie je wybije i będzie miał znowu okno. I to tyle z małych, lepienia małych dziur. Następnym razem się będę musiał zająć za stawianie ścianek z Ytonga i robienie łazienek, ale to już następnym razem.